Częstym pytaniem od Was jest, po jakich drogach w lesie można jechać samochodem, a po jakich nie można jechać samochodem. I sytuacja wygląda tak, że generalnie na drogach leśnych zarządzanych przez Lasy Państwowe ten ruch kołowy jest dosyć mocno ograniczony, ale są wyjątki. Jeśli droga taka jak ta, bądź też yy, utwardzona, gruntowa, żużlowa, posiada taki znak jak tutaj, gdzie wyraźnie pisze: droga leśna udostępniona do ruchu publicznego, Ostrowo dwa cztery kilometry. To znaczy, że przez dwa cztery kilometry możemy sobie spokojnie tą drogą jechać e, i nic nam tu, żadne konsekwencje nie grożą. Czasem e, nie jest to droga dojazdowa do jakiejś miejscowości, czasem jest, pisze, że to jest dojazd do leśniczówki X na przykład, albo droga udostępniona na jakimś określonym odcinku, na przykład droga udostępniona na tam półtora kilometra powiedzmy. No i oprócz takiej tablicy zawsze znajdziemy gdzieś w pobliżu taką tablicę: strefa ruchu i ograniczenie jakieś do prędkości. Także jeśli te dwa tablice znajdują się tutaj przy drodze leśnej, tam gdzie jedzie ten pan na motorze, to możemy tu bez problemu sobie wjechać i tak jak ten pan sobie e, korzystać z tej drogi. A jeśli mamy takie rozwidlenie dróg i teraz już pogubiliśmy się i nie wiemy, która ta droga jest udostępniona do ruchu, a która nie, no to zawsze przy jednej z nich jest taka tablica. Droga leśna z zakazem poruszania się tymi pojazdami mechanicznymi, czyli tu nie możemy wjechać, a tu dalej możemy kontynuować naszą podróż do wsi Ostrowo. Pozdro z Boru.